W niektórych częściach świata wciąż jeszcze można spotkać się z niewolnictwem. Istnieje ono także w ludzkich sercach. Człowiek może zostać zniewolony przez różne rzeczy: narkotyki, alkohol czy negatywne myślenie. Bohaterka naszej dzisiejszej historii stała się niewolnikiem swojej słabej woli. Słabość ta przejawiała się w sposób bardzo dla niej niszczący, aż do czasu, kiedy jej wola, serce, umysł i życie zostały wyzwolone.
Jak mogę ci pomóc, Betty?
Nie chcę już dłużej żyć. Nie umiem, nie nadaję się do tego. Gdyby to był jakiś most, w tej chwili bym skoczyła.
A co cię tak dręczy?
Jestem do niczego. Nienawidzę siebie. Robiłam okropne rzeczy.
Na przykład.
Wszystko. Piłam, ćpałam, spałam z każdym, kto chciał, nawet jeśli mi się nie podobał. Teraz też mam chłopaka, którego nie cierpię, ale nic nie mogę zrobić. Nie umiem się od tego uwolnić, nie potrafię powiedzieć nie.
Ale dlaczego?
Nie wiem. Chyba jestem za słaba. Czuję się bezwartościowa i brudna.
Wygląda na to, że powinnaś z nim zerwać.
Nie mogę. Po prostu nie mogę. Nie wiem, co się ze mną dzieje.
Co dzieje się z każdym, kto chce zmienić swoje złe życie, ale nie potrafi? Mówi się, że tam, gdzie jest chęć, znajdzie się i sposób. A jednak bohaterka naszej dzisiejszej historii nie znała sposobu, który pozwalałby jej pokierować własną wolą. Oto opowieść o tym, jak uczyła się mówić nie temu, co złe i tak temu, co dobre. Ze względu na trudny temat, jaki porusza nasza dzisiejsza audycja, dzieci nie powinny jej słuchać bez obecności dorosłych. Oto prawdziwa historia Betty Conn, już teraz w Wyzwolonym.
Byłam siódmym z kolei dzieckiem w naszej rodzinie i może dlatego czułam się zupełnie nieważna i nic nieznacząca. Pewnie dlatego od zawsze byłam też chorobliwie nieśmiała. Mieszkaliśmy w dużym domu nad jeziorem w Minnesocie. Ojciec miał własną firmę i ciężko pracował, żeby nas wszystkich wyżywić. Jego pierwsza żona zmarła na atak serca w wieku 26 lat, pozostawiając go z czwórką małych dzieci. Ojciec i moja mama byli bardzo porządnymi ludźmi. Chodziliśmy do kościoła w mieście, dopóki mojemu ojcu coś się w nim nie spodobało i postanowił więcej tam nie wracać. Silne napięcie związane z pracą i nieustanne problemy finansowe często doprowadzały rodziców do ostrej wymiany zdań.
W głowie mi się nie mieści, że mogłaś zniszczyć nasz wóz.
Nie jest zniszczony, Jean. Miałam stłuczkę, ale poszedł tylko zderzak, to wszystko.
W życiu do niczego nie dojdziemy, choćbym się nie wiem jak ucharował, kiedy ty tylko potrafisz niszczyć to, na co uda mi się zarobić.
No jesteś niesamowity, nawet nie spytałeś, czy mnie się nic nie stało. Myślisz tylko, ile pieniędzy będziesz musiał wydać.
To ja zarabiam na wszystkie wasze potrzeby, a ty mogłabyś przynajmniej dbać o to, co już mamy. Co się dziwić, że dzieci też wszystko niszczą. Uczą się tego od ciebie.
No mam już tego dość. Krytykujesz wszystko, co robię. Bez przerwy masz o coś pretensje do mnie i do dzieci. Nie jesteśmy takimi materialistami jak ty.
Tak? O, skoro samochód nic dla ciebie nie znaczy, w takim razie ja nie będę sobie zawracał głowy jego naprawą. Dokończę to, co zaczęłaś.
Jean, gdzie idziesz? Wracaj!
Tata wziął młot kowalski i zmiażdżył maskę samochodu. Kiedy zdarzało nam się coś stłuc, wściekał się i wrzeszczał na nas godzinami. Tak samo jeśli kazał nam coś zrobić, a my nie zdążyliśmy przed jego powrotem do domu. Niektórzy z mojego rodzeństwa narzekali, ale ja byłam bardzo nieśmiała i bałam się go, kiedy był zły. Miewałam nocne koszmary. W trzeciej klasie pojechałam na obóz chrześcijański, gdzie modliłam się z opiekunem, ale tak naprawdę niewiele z tego rozumiałam. Nauczyłam się jednak prosić Boga, żeby uwolnił mnie od złych snów. I On to zrobił. Mama uczyła nas modlić się wieczorem, ale wierzyła też w reinkarnację, lewitację i inne pomysły filozofii New Age. Tata wierzył zaś w ciężką pracę i dyscyplinę.
Dzieciaki, dlaczego żadne z was nie przyniosło drewna? Chcecie, żebyśmy tu zamarzli na śmierć?
Żebyśmy to zrobili.
Wkładać kurtki, jazda na podwórko, wszyscy! I zaraz mi go tu nanieść. Nie no, lenie jesteście, po prostu zwyczajne lenie. No, odśnieżyć też się nikomu nie chciało. Myślicie, że pieniądze rosną na drzewach? Ha, banda bezmyślnych darmozjadów. Betty, czemu włożyłaś moją kurtkę?
Przepraszam, tatusiu,
Dlaczego nie ubrałaś swojej?
bo moja jest cienka i bardzo zniszczona. Następnego dnia tata wrócił do domu z ciepłym płaszczykiem i kozaczkami dla mnie. Był to objaw innej strony jego natury, którą też posiadał. Niedługo potem nasz duży dom został sprzedany i rodzice kupili inny, o wiele mniejszy, który tata później przerobił. Pewnego dnia mama próbowała ochronić moją siostrę przed atakiem jego furii i wtedy uderzył ją tak, że upadła na podłogę. Wkrótce byli w separacji, a ponieważ mama dążyła do rozwodu, tata się wyprowadził. Mama musiała podjąć pracę jako kelnerka w nocnym barze, zostawiając nas, dzieci, bez opieki. Odtąd wiele czasu spędzaliśmy z rówieśnikami. Moi przyjaciele byli w porządku, ale koledzy mojego młodszego brata, którzy często nas odwiedzali, kradli w sklepach i mnie też próbowali do tego wciągnąć. Któregoś wieczoru, miałam wtedy 13 lat i opiekowałam się najmłodszą siostrzyczką, przyszedł kolega mojego brata i został ze mną w pokoju. Mama sprawdzała nas chyba ze 3 razy.
Betty, wszystko w porządku?
Oczywiście, mamo. Oglądamy telewizję. Czemu pytasz?
Miałam wrażenie, że dzieje się coś złego.
Wszystko gra, pani Gravel. Dzieci śpią.
No dobrze. Gdybyście mnie potrzebowali, dzwońcie do pracy.
Do zobaczenia, mamo.
Mam nadzieję, że już nie wróci.
Nie, na pewno nie musi iść do pracy.
To może my wrócimy do tego, co nam przerwała.
Może nie powinniśmy, Tom.
Jesteśmy ze sobą, Betty, a to należy do kompletu.
Tej nocy straciłam niewinność. A ponieważ jego wpływ na mnie był wielki, zaczęłam też pić i popalać marihuanę. Chodziliśmy ze sobą 4 lata i razem z dwójką mojego starszego rodzeństwa prowadziliśmy coraz bardziej burzliwe życie towarzyskie. Coraz częściej opuszczałam też szkołę, byle tylko być razem z moim chłopakiem. Potem sama pisałam sobie usprawiedliwienia. Kiedy o mało co nie zostałam w 9. klasie, odezwał się mój ojciec i zaproponował, żebym zamieszkała razem z nim i jego przyjaciółką. Ta kobieta próbowała mi pomóc, dając pigułki antykoncepcyjne. A przyjaciel jej córki, który też mieszkał razem z nami, namówił mnie do amfetaminy, a potem uwiódł. Nawet go nie lubiłam, ale nie umiałam powiedzieć nie. Po 3 miesiącach mieszkania z ojcem zatęskniłam za własnym domem i wróciłam do mamy.
No. I co myślisz o nowej przyjaciółce twojego taty?
Nie za bardzo ją polubiłam.
Dlaczego?
Pozwala mieszkać chłopakowi swojej córki razem z nimi.
O, to rzeczywiście lekka przesada.
Mamo, ona mówiła, że powinnam brać pigułki antykoncepcyjne. Nawet mi je kupiła, żebym nie zaszła w ciążę.
No przecież to jakiś absurd, masz dopiero 15 lat. Stanowczo za mało, żeby z kimś sypiać.
Moralne wartości wyznawane przez moich rodziców zmieniły się. Sami zaprzeczali temu, czego nas uczyli. Nikt wcześniej nie powiedział mi, że swoboda seksualna jest czymś złym. Poczułam się zawstydzona i wyrzuciłam pigułki. W rezultacie 3 miesiące później zaszłam w ciążę z moim przyjacielem. W czasie, kiedy mieszkałam z ojcem, regularnie chodziłam do szkoły, dzięki czemu otrzymałam świadectwo i nie chciałam tego zaprzepaścić.
Chcesz usunąć tę ciążę, Betty?
Nie, Tom. Nie mogłabym tego zrobić. Ktoś zostawił broszurkę na stole w naszym pokoju o tym, jak dziecko się rozwija w łonie matki. Po tym, co przeczytałam, nie umiałabym tego zrobić.
Kto wie, że jesteś w ciąży?
Jeszcze nikt.
Masz. Chcesz pociągnąć?
Nie. Nie, muszę z tym skończyć i z piciem też. Nie chcę, żeby dziecko ucierpiało.
Wujek zaprosił mnie do Kalifornii. Mam się tam uczyć jakiegoś zawodu. Mógłbym ci wtedy bardziej pomagać.
Ale chyba nie chcesz mnie zostawić, prawda?
Nie, Betty. Kocham cię. Wrócę, jak dziecko będzie miało się urodzić.
Mama sprzedała dom i przeprowadziliśmy się do innego miasta. Mój chłopak pojechał do Kalifornii, ale przez cały czas byliśmy w kontakcie. Rzeczywiście wrócił, kiedy miała się urodzić nasza córka Kelly. Chciał, żebyśmy się pobrali i razem pojechali do Kalifornii, ale ja zamierzałam skończyć szkołę. Pojechał więc sam, ale często dzwonił. Słucham?
Cześć, Betty. Jak leci? Wszystko w porządku?
Chyba tak. Czuję się trochę samotna, ale poza tym w porządku.
W każdej chwili możesz do mnie przyjechać.
Och, Tom, jesteśmy tacy młodzi, chyba jeszcze nie gotowi na małżeństwo.
Skoro tak uważasz.
Parę miesięcy później Tom wrócił do Minnesoty, ale nadal prowadził hulaszczy tryb życia. Zaczął się nawet spotykać z kimś innym. Nie czułam się zobowiązana względem niego. Sama też byłam już pod wpływem innego z przyjaciół mojego brata. Nawet go nie lubiłam, ale on nie uznawał odpowiedzi nie. Był bardzo zazdrosny, z tego powodu nawet mnie kiedyś pobił. Kiedy się okazało, że znowu jestem w ciąży, postanowiłam ją usunąć, bo nie chciałam zajmować się kolejnym dzieckiem, ani też, żeby ktokolwiek inny je wychowywał. Nie byłam jednak przygotowana na ogromne poczucie winy, które pojawiło się po wszystkim i zaczęło mnie prześladować, kiedy próbowałam uporać się jakoś z moim życiem. Miałam 17 lat i byłam zdecydowana na radykalne zmiany, o czym postanowiłam porozmawiać z mamą.
Chcesz wynająć mieszkanie? Dlaczego?
Muszę być bardziej niezależna, mamo.
A jesteś pewna, że będziecie stać na samodzielne życie?
Dostaję zasiłek. Wystarczy dla mnie i Kelly.
A co ze szkołą?
Będę zabierała Kelly ze sobą, a na czas zajęć zostanie z nianią.
<laughs> Wygląda na to, że wszystko dobrze zaplanowałaś. W takim razie spróbuj.
Moi rodzice nigdy nie wtrącali się do moich decyzji. Tak więc przeprowadziłam się do małego mieszkanka i ostatecznie zerwałam z facetem, którego nigdy nie lubiłam. Nadal jednak nienawidziłam siebie. Potrafiłam stać pod prysznicem, obiecując Bogu, że już nigdy nie prześpię się z ledwie co poznanym chłopakiem, ale nie dotrzymywałam obietnicy. Byłam samotną dziewczyną, która potrzebowała, żeby ktoś nią pokierował. Bez przyjaciół, oderwana od rodziny, snułam się po mieszkaniu płacząc i coraz głębiej pogrążając się w depresji. Myślałam o samobójstwie. Napisałam nawet list pożegnalny, ale w końcu go podarłam. Poczucie winy związane ze złymi decyzjami, jakie podejmowałam, coraz bardziej podważało mój szacunek do samej siebie. Tylko moja córka trzymała mnie przy życiu. Pewnego dnia zadzwonił do mnie mój starszy brat Jean, który obudził we mnie nadzieję.
Wydajesz się bardzo przygnębiona, Betty.
Bo jestem. Nie mam tu nikogo. Gdyby nie Kelly, to nie wiem, co bym zrobiła.
Potrzebujesz Boga.
Potrzebuję czegokolwiek. Zawsze marzyłam, że wyjdę za mąż, będę miała dużą rodzinę, ale nie udało mi się jeszcze spotkać właściwego człowieka.
Może nie szukałaś we właściwym miejscu. Chodzisz do kościoła?
Próbowałam parę razy, Jean. Czytałam nawet Biblię, ale zupełnie jej nie rozumiem.
W naszym domu mamy teraz bardzo fajne spotkania, podczas których studiujemy Biblię. Bardzo bym chciał, żebyś była tu razem z nami.
Zamiast tego poszłam do baru, gdzie poznałam kolejnego gościa. Wkrótce sypialiśmy ze sobą, choć wcale tego nie chciałam, ale znowu nie byłam w stanie odmówić. Zdecydowałam się pójść do psychologa. Po 3 miesiącach terapii nadal nie potrafiłam powiedzieć nie, więc dałam sobie z tym spokój. Moja depresja była już tak głęboka, że potrafiłam zawieźć dziecko do żłobka, a później wrócić do domu i spać zamiast iść na zajęcia. Wiadomość o kolejnej ciąży mnie dobiła. Krzyczałam, Boże, pomóż mi. Moje życie to jedno wielkie bagno i nie mam pojęcia, co z nim dalej robić. Nie zniosłabym kolejnej aborcji. Musiałam więc zrezygnować z koledżu i wrócić do rodzinnego miasteczka. Mój przyjaciel pojechał ze mną i zamieszkaliśmy razem. Znowu byłam blisko rodziny. Dwie moje siostry i ich mężowie spotykali się na studium biblijnym w domu mojego brata. Nie wiedziałam, że spośród nich tylko Jean był zbawiony. Studiowali księgę Ezechiela, kiedy do nich dołączyłam. Sama zaś zaczęłam czytać Nowy Testament. Właśnie przeczytałam Ewangelię Jana. Wydaje mi się wspaniała.
Świetnie, Betty.
Mama uczyła mnie, że jest wiele dróg, które prowadzą do nieba, ale Jezus powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem i nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. No, to wyklucza inne możliwości.
Raczej tak.
No, to naprawdę daje do myślenia.
Mama czasami miewa dziwne poglądy.
No właśnie. <laughs> Kiedy byłam mała, mama mówiła mi, że po śmierci powrócę na ziemię jako inna osoba albo jakieś zwierzę, czy nawet roślina. <laughs> Naprawdę. Ale spójrzcie, co znalazłam w Biblii. W liście do Hebrajczyków, rozdział 9, wiersz 27. A jak postanowione jest ludziom raz umrzeć, a potem sąd. To całkowicie obala to, w co wierzy mama.
Ale Jezus wziął ze sobą na krzyż wydany na nas wyrok.
Jezus jest kluczem do wszystkiego, prawda?
Tak. Jeśli nie żyje w tobie, twoje życie jest zgubione.
Zawsze myślałam o sobie, że jestem złym człowiekiem, ale Biblia mówi, że wszyscy jesteśmy źli.
Masz rację. Bóg mówi, nie ma sprawiedliwego, ani jednego.
Może wrócimy do Ezechiela.
Dalej czytałam pismo, rozdział za rozdziałem i coraz lepiej je rozumiałam. Boże Słowo objawiało mi, że jestem grzesznikiem i że potrzebuję Zbawiciela i że tym Zbawicielem jest Jezus Chrystus.
I nie ma w nikim innym zbawienia, bowiem nie dano ludziom innego imienia pod niebem, przez które moglibyśmy być zbawieni. Zapłatą za grzech jest śmierć, lecz darem łaski Bożej jest żywot wieczny przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Panie Jezu, Ty wziąłeś moje obrzydliwe grzechy na krzyż i pogrzebałeś je, aby nigdy więcej ich nie wspominać. Nie wiem, jak mogłeś umrzeć za kogoś takiego jak ja, ale wierzę we wszystko, co o Tobie przeczytałam w Biblii. Proszę, abyś wziął moje życie i uczynił mnie czystą na zawsze. Dziękuję Ci, Jezu. Modliłam się z wiarą i mimo, że tak niewiele jeszcze wiedziałam o Jezusie i zbawieniu, w moim życiu coś zaczęło się zmieniać. Przyjęłam pierścionek zaręczynowy od mojego chłopaka, ale już wtedy, kiedy urodziła się nasza córka N, wiedziałam, że nie mogę wyjść za niego.
Dlaczego nie możemy się pobrać? Mówiłaś, że chcesz teraz żyć w zgodzie z Bogiem.
No właśnie dlatego. Nasz związek nie byłby właściwy, ponieważ ja poznałam Jezusa, a ty nie.
A co to zmienia?
To zmienia wszystko, Ted. Bóg powiedział, że nie powinniśmy iść w jednym jarzmie z niewierzącym.
Co w takim razie powinienem zrobić?
No, to już zależy od ciebie. Ja wracam do mojej mamy.
Dobrze, ale bez N. Nie zabierzesz mojej córki. Pójdę do sądu i odbiorę ci ją.
Nieważne, co zrobisz. Nasz związek i tak już się skończył. Po raz pierwszy w życiu byłam w stanie powiedzieć nie upartemu facetowi. Jezus wyzwolił mnie od czegoś, co wydawało mi się niemożliwym do przezwyciężenia. Zamieszkałam z moją matką i chociaż nie był to łatwy dla mnie okres, bo mój były chłopak wciąż mnie nachodził, Bóg mnie ochronił. Nadal czytałam pismo i chodziłam na spotkania biblijne w domu mojego brata.
To była słuszna decyzja Betty.
Jestem o tym przekonana. Po raz pierwszy od wielu lat mam w sercu taką radość. Próbowałam powiedzieć mamie, jak dobrze jest znać Jezusa, ale ona nie chce o tym słyszeć.
Jest zajęta innymi sprawami.
A kiedy rozmawiałam z Molly, powiedziała, dlaczego kochający Bóg miałby posyłać kogokolwiek do piekła?
I co ty na to?
To właśnie kochający Bóg przygotował nam drogę, dzięki której możemy piekła uniknąć. Pamiętam, że kiedyś, kiedy była pijana, próbowała rzucić się pod pociąg. Tylko dzięki Bożej łasce jej życie zostało oszczędzone.
Pomódlmy się za Molly i nasze pozostałe rodzeństwo. Bóg nas uratował, może uratować też ich.
Posłuchaj, Betty, mój mąż kupił trochę ziemi w Montanie i mamy zamiar się tam przeprowadzić. Cała nasza grupa wybiera się z nami, będziemy trzymali się razem. Może byś do nas dołączyła. Pomożemy ci przy przeprowadzce.
W 24 osoby wyjechaliśmy do Montany, gdzie zamieszkaliśmy w namiotach i przyczepach, dopóki chłopcy nie wykopali studni i nie zbudowali baraku z 5 mieszkaniami. W miarę jak dojrzewałam w Panu, czytając Pismo Święte, coraz lepiej zdawałam sobie sprawę, że nasza grupa ma charakter nie tyle biblijny, co polityczny. Nauczanie mojego szwagra stało w sprzeczności z tym, co ja sama znajdowałam w Biblii. Zrezygnowałam więc ze wspólnego studiowania z grupą i zaczęłam brać udział w spotkaniach kobiet z miasta. Chodziłam też na ich wieczorne spotkania modlitewne. Pewnego wieczoru razem z pastorem przyszedł Allen, chłopak, który grał na gitarze i śpiewał.
Miło cię poznać, Betty.
Po tym, jak śpiewałeś, widzę, że na pewno kochasz Boga i że to wiele dla ciebie znaczy.
Całym sercem.
Od dawna jesteś chrześcijaninem?
Od kiedy skończyłem 6 lat. Chcę służyć Panu całym swoim życiem.
Jesteś pastorem?
Jeszcze nie. Właśnie odbywam praktykę u boku pastora Eda.
Mógłbyś kiedyś przyjechać na spotkanie naszej rodzinnej grupy studium biblijnego?
Kiedy tylko zechcesz. Słyszałem o waszej wspólnocie.
Naprawdę? Ja nie zgadzam się ze wszystkim, czego nauczają, bo niektóre fragmenty Biblii rozumiem inaczej.
To dobrze, Betty. Słowo Boże powinno być dla nas najwyższym autorytetem.
Allen i pastor Ed przyjechali na nasze studium biblijne. Często też odwiedzali nas podczas spotkań modlitewnych. Allen rozumiał moją potrzebę zdobywania rzetelnej wiedzy i przynależności do wspólnoty prawdziwie chrześcijańskiej i postanowił mi pomóc. Nasza przyjaźń stała się na tyle bliska, że odważyłam się stawiać trudne pytania.
Nie, Betty, nie musisz znać greki, żeby rozumieć Słowo Boże. Biblia została przetłumaczona na języki współczesne po to, żebyśmy sami mogli ją czytać.
Mój szwagier upiera się, że powinniśmy znać Grekę. Właściwie nic nie rozumiem z tych jego nauk. Przy pomocy Ewangelii próbuje udowodnić wyższość białej rasy, anarchii, antyrządu. Mówi nawet, że jesteśmy Izraelitami, którzy powinni postępować według praw Starego Testamentu.
Słowo Boże na ogół bardzo łatwo jest zrozumieć, Betty. Słowa znaczą dokładnie to, o czym mówią i na odwrót. Ale nie polegaj tylko na tym, co mówię ci ja czy ktokolwiek. Proś Boga, aby sam objawił ci znaczenie słów, które czytasz. Szukaj Pana, a On będzie cię uczył.
Czy to prawda, że wszyscy będą zbawieni? Martwiłam się o moją mamę i tatę, ale siostra powiedziała, że i oni będą zbawieni, tyle że po śmierci.
Tego Biblia na pewno nie mówi, Betty. Co pisze Jan w 3 rozdziale, wiersz 16?
Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny.
Każdy, kto wierzy w Niego, a więc wcale nie każdy. Jezus oddał swoje życie za wszystkich, ale każdy osobiście musi zdecydować, czy chce Go przyjąć jako swojego Zbawiciela, czy też woli spędzić wieczność w piekle.
Pastorze Ed, a co będzie z dziećmi poronionymi?
Czy one pójdą do nieba?
W drugiej księdze Samuela w rozdziale 12 jest taki fragment, który pokazuje Boży punkt widzenia na tę sprawę. Otóż, kiedy umarło dziecko króla Dawida, powiedział on tak: to ja pójdę za nim, a nie ono powróci do mnie. A w Ewangelii Marka w rozdziale 10 Jezus mówi: pozwólcie dziadkom przychodzić do mnie, albowiem takich jest Królestwo Boże. Niemowlęta nie są w stanie podjąć decyzji o życiu z Bogiem, dlatego Bóg specjalnie się o nie zatroszczy.
Dziękuję, pastorze.
No i jak? Zadowolona jesteś ze swojego spotkania?
Bardzo. Modliliśmy się jedni za drugich.
Jeśli ci ludzie są takimi pobożnymi chrześcijanami, to dlaczego tak mało obchodzi ich sytuacja naszego kraju, który tak daleko odszedł od zasad konstytucji?
Chrześcijanie powinni przede wszystkim odzwierciedlać to, czego nauczał Jezus i szukać coraz głębszej z Nim relacji.
To nie wystarczy. Powinniśmy opowiedzieć się przeciwko tym, którzy próbują odebrać nam nasze konstytucyjne prawa.
Biblia mówi, że mamy kochać naszych nieprzyjaciół, a nie ich nienawidzić. Obejmuje to również tych, z którymi się nie zgadzamy.
Mało o tym wiesz. Nie pozwoliłaś, żebyśmy przekazali ci całą prawdę.
Biblia mówi, że to sam Bóg uczy nas poprzez swoje słowo.
Hej, chłopaki! Betty uważa, że nie potrzebuje już nauczyciela. Mówi, że sam Bóg będzie ją uczył.
Ponieważ nadal chciałam iść wiernie za tym, co mówi Pismo, stosunek całej grupy do mnie stawał się coraz chłodniejszy. Za to coraz bliżej było nam do siebie z Alenem. Zaczęłam chodzić do jego kościoła. Często też modliliśmy się razem. Podsuwał mi dobrą literaturę biblijną. Chodziliśmy na długie spacery w zalesioną górską okolicę w posiadłości mojego szwagra. Myślę o tym, żeby się przeprowadzić, Allen. Coraz gorzej mi się z nimi układa. Już prawie wcale się nie rozumiemy. Z drugiej strony byli dla mnie tacy dobrzy, pomogli mi stanąć na nogach.
Możesz na mnie liczyć, Betty. Byłbym szczęśliwy, gdybym mógł się o ciebie zatroszczyć. Kocham ciebie i twoje córki i mam nadzieję, że też nie jestem ci obojętny.
Allen, ja naprawdę nie wiem, czy powinnam mocniej się z tobą wiązać.
Jesteś tego pewna? No, w takim razie trudno. Ale możemy pozostać przyjaciółmi?
Przyjaciółmi <laughs> możemy zostać.
Mam dla ciebie książkę o modlitwie.
Allen, posłuchaj, chciałabym, żebyś wiedział o mnie wszystko. Bo nie chcę, żeby cię coś później zaskoczyło. W przeszłości robiłam straszne rzeczy. Kiedy miałam 17 lat, usunęłam ciążę.
Betty, teraz jesteś chrześcijanką. Pan Bóg przebaczył ci wszystkie twoje grzechy. Ja nie mogę zrobić nic innego.
Po raz pierwszy w życiu ktoś potraktował mnie z szacunkiem. To bardzo umocniło naszą przyjaźń. Allen nigdy więcej nie narzucał się ze swoimi uczuciami. Podczas jednego ze spotkań naszej grupy oznajmiłam, że chcę się wyprowadzić. Podziękowałam szwagrowi za jego ogromną pomoc i tłumaczyłam, że nie zgadzam się z ich wiarą. Później moja siostra przyszła do mojego pokoju.
Betty, martwię się o ciebie. Daleko odeszłaś od prawdy.
Nie, ja znalazłam prawdę. Chrześcijaństwo to nie tylko wiedza, to coś, co zmienia twoje życie i czyni cię wolną.
Wydaje mi się, że Allen zrobił ci niezłe pranie mózgu.
To nie tak. To Pan Bóg objawił mi prawdę przez swoje słowo, a ja nie mogę jej odrzucić. Muszę iść za nim. Przez wiele miesięcy szukałam pracy, ale nic nie mogłam znaleźć, bo Bóg miał inne plany względem mnie. Allen poprosił mnie o rękę, a ja przyjęłam jego oświadczyny. Okazał się świetnym ojcem dla moich córek. Jeszcze przez rok mieszkaliśmy w Montanie, do czasu, kiedy skończyła się jego praktyka pastorska.
Kochanie, co byś powiedziała na wyjazd do Kansas?
Cudownie. Przecież wiesz, gdzie ty, tam i ja.
Mieszka tam moja rodzina, a poza tym myślę, że tego oczekuje od nas Bóg.
Mój brat też wyjeżdża. Wraca do Minnesoty.
Byłem pewien, że zorientuje się, jakie to oszustwo.
No. To niesamowite, ilu ludzi daje się zwieść przez fałszywą naukę.
Diabeł przychodzi jako anioł światłości, Betty. Jeśli ludzie nie znają prawdy, będą wierzyli kłamstwu.
Jestem taka wdzięczna Bogu, że mnie uratował. Przez wszystkie te lata bardzo chciałam Go poznać, ale nie wiedziałam jak.
On znał twoje serce, kochanie. Powiedział, ci, którzy mnie szukają, znajdą mnie, jeśli będą szukali z całego swego serca.
Jesteśmy małżeństwem już od 17 lat. W tym czasie Allen służył jako pastor w kościołach w Kansas i Colorado. Bóg dał mi wszystko, o czym wcześniej marzyłam. Kochającego męża, dużą rodzinę z 10 dzieci i służbę dla Jego chwały. Ale największym darem jest Jego obecność w moim życiu. To, że nauczył mnie swoich praw i prowadzi mnie ku wieczności.